Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was fajny odcinek, szczególnie dla tych, którzy planują pierwszy raz przylecieć na Filipiny. Podsumujemy 10 takich najważniejszych tematów, rzeczy, które musicie wiedzieć, albo musicie po prostu się przygotować na to, lecąc na Filipiny. Ułatwi Wam to bardzo podróżowanie. Także zaczynamy odcinek. A więc tak, słuchajcie, zaczynamy. Jesteśmy dzisiaj oczywiście na naszym tarasie u góry. Dużo się tutaj nie zmieniło, zresztą pokazywałem Wam w ostatnim odcinku. Niestety, jak pewnie słyszycie, pies sąsiadów, albo jeden z psów sąsiadów cały czas ujada, więc ciszy niestety nie będziemy mieli wspaniałej. Natomiast no nie jestem w stanie w innym miejscu tego dzisiaj nagrać, a pomyślałem sobie, że wiem, że dużo z Was osób czeka, żeby się dowiedzieć, jak wyglądają Filipiny po pandemii. Dlatego przygotowałem ten odcinek, zebrałem 10 najciekawszych tematów, takich, które powinniście wiedzieć, lecąc na Filipiny, i zaraz Wam o tym po prostu opowiem. Pierwszy i najważniejszy temat to oczywiście wiza turystyczna. W tym wypadku po pandemii dużo się nie zmieniło, ponieważ normalnie teraz każdy obcokrajowiec, Filipiny już są na tyle otwarte, że każdy obcokrajowiec może przylecieć na Filipiny i dostaje z automatu wizę na 30 dni za darmo. Czyli tak samo jak było przed pandemią, teraz jest dokładnie to samo. Jedyna różnica jest taka, że no trzeba mieć certyfikat szczepienia. Z tego, co się orientuję, testów już nie trzeba robić, ale to też się musicie upewnić w liniach lotniczych, bo bardzo często jest tak, że na przykład jedna linia lotnicza to i tak wymaga. Możliwe, że w biurze imigracyjnym po przylocie też będą tego wymagali, więc to, co jest najważniejsze, oczywiście trzeba mieć paszport ważny minimum 6 miesięcy, trzeba mieć bilet powrotny, co też jest, słuchajcie, bardzo ważne. Pamiętajcie o tym, że Filipiny zawsze miały taką regułę, że jeżeli lecicie tutaj na wakacje, to bilet powrotny do jakiegoś innego kraju poza Filipinami musicie mieć w ciągu 30 dni od dnia wlotu na Filipiny. Czyli po prostu tak, jakbyście lecieli tylko na 30 dni. Co jest ogólnie bardzo śmieszne, ponieważ każdy może tą wizę przedłużyć o kolejne miesiące, ale tak czy inaczej przylatując musi mieć ten bilet powrotny. Zdarza się tak, że ludzie kupują jakieś fejkowe bilety, że kupują jakieś najtańsze bilety, na przykład z Manili gdzieś do Indonezji za 100 zł, 200 zł, w obojętnie jakim tam terminie, godzinie, bo i tak nie będą korzystać z tych biletów. Ale pamiętajcie o tym bilecie powrotnym. No i oczywiście certyfikat szczepienia, czyli tą książeczkę taką, że jesteście zaszczepieni, ale tak czy inaczej, kupując bilet na pewno się o tym dowiecie, bo linie lotnicze wymagają tych wszystkich papierów, żeby was puścili na pokład samolotu. Jeżeli chodzi o wizę dłuższą niż 30 dni, to tutaj też się nic za bardzo nie zmieniło, wszystko wróciło do normy, czyli obcokrajowiec może zostać na Filipinach bez wylotu maksymalnie 3 lata. Czyli po prostu po przylocie na 30 dni możecie sobie tą wizę przedłużyć na 1 miesiąc, później na przykład na 2 miesiące, a później nawet na 6 miesięcy przedłużać ją, gdzie maksymalnie to będzie 3 lata. Po tym czasie, albo w zasadzie przed upływem tego czasu, trzeba opuścić Filipiny minimum na 24 godziny Tak, do jakiegoś kraju sąsiedniego i można z powrotem wrócić i procedura zaczyna się od początku, czyli znowu zostajecie te 3 lata. Tak to tutaj większość obcokrajowców, którzy nie mają żony, dzieci, tak oni tutaj funkcjonują. Kolejny temat to szczepionki. No, oprócz tej najważniejszej szczepionki, czyli covidowej, to w zasadzie nie musicie mieć żadnej szczepionki, bo nie ma żadnej obowiązującej szczepionki tutaj na Filipinach. Oczywiście można się szczepić na jakieś choroby tropikalne i część ludzi to robi, część ludzi nie. Ja osobiście uważam, że róbcie te szczepionki, które są dla was po prostu ważne, bo te szczepionki oczywiście nie są tanie w Polsce. Ja mam tak naprawdę w tym momencie tylko na dur brzuszny, żółtaczkę i takie normalne podstawowe szczepionki, co każdy Polak ma. Nic specjalnego nie robiłem do tego. Znam osoby, które w ogóle zrezygnowały z każdej tej szczepionki i tutaj normalnie żyją i funkcjonują. Znam też osoby, które przylatywały na miesiąc czasu i robiły pełny komplet szczepionek. Więc to tak naprawdę zależy już od was, na ile tak naprawdę to potrzebujecie, na ile to chcecie. Jeżeli tak naprawdę będziecie w miastach, czy na przykład na bardziej popularnych wyspach, to się naprawdę się nie macie o co tak naprawdę obawiać. Kolejny temat to waluta. Bardzo często pytacie się mnie w komentarzach albo nawet e-mailach o to, jaką walutę zabrać na Filipiny. No ale zacznijmy od tego. Na Filipinach obowiązuje filipińskie peso. Są to monety, są to nominały normalne, papierowe. Można je oczywiście wymienić tutaj na miejscu w kantorze. Nie polecam wam wymieniać nominałów złotówek, czy też dolarów, czy euro na przykład w Polsce, bo z tego co orientuję się, to chyba te kursy są dużo gorsze niż tutaj. Oczywiście jeżeli zabieracie jakąkolwiek gotówkę, możecie zabrać dolary, możecie zabrać euro, możecie zabrać funty. To bez znaczenia, w każdym kantorze akurat te waluty wymienicie. Natomiast na pewno nie wymienicie złotówki bezpośrednio na peso tutaj na Filipinach. Przynajmniej ja nie słyszałem o takim kantorze. Ale dobra, oczywiście nie musicie też brać gotówki, możecie też po prostu zapłacić kartą. Większość normalnych miast tutaj ma wszędzie automaty i można wypłacać z polskich kont, można wypłacać z zagranicznych kont, można wypłacać z przewolutowywać różnego rodzaju nominały, więc to normalnie funkcjonuje. Natomiast tutaj pamiętajcie, że za wypłatę 10 tysięcy peso jest opłata manipulacyjna, która wynosi 250 peso. 250 peso to jest jakieś 12 zł, nie, przepraszam, 21 zł, chyba tak. Natomiast 10 tysięcy peso to jest jakieś 850 zł chyba na dzień dzisiejszy. Na pewno ceny tutaj wam pokażę dokładne na dzień dzisiejszy, bo to się oczywiście bardzo szybko zmienia. I teraz tak, możecie to wszędzie wypłacić, możecie tak samo płacić na przykład w restauracjach, w większych sklepach bez żadnego problemu kartą. Ja tak zresztą też robię z polskiego konta, ja mam PKO SA konto, przepraszam, PKO, tak, PKO SA. Mam też filipińskie konto, więc też płacę tutaj. Bardzo często nawet idziemy do jakiejś zwykłej restauracji. Oczywiście nie mówię o takiej ulicznej restauracji i tam płacimy kartą bezpośrednio. Co też jest, słuchajcie, bardzo popularne na Filipinach. Ostatnio to jest tak zwany GCash. Nie wiem, kogo to jest aplikacja, ale po prostu jest to tak jakby wirtualna waluta. Przelewacie tam sobie na przykład w 7-Eleven pieniądze na to konto, zakładacie sobie to konto I bez żadnego problemu możecie płacić tak samo w restauracjach, w innych rzeczach. Możecie sobie doładowywać telefon, o którym zresztą będzie później. No i kolejny bardzo ważny temat, czyli co spakować z Polski najlepiej i przylecieć na Filipiny. Słuchajcie, zacznijmy od tego. Krem do opalania. Jeżeli chcecie mieć jakiś dobrej jakości krem, na przykład 50 czy 30, ale dobrej jakości, weźcie ze sobą. Tutaj też oczywiście można kupić kremy, ale przeważnie one są w ogóle z dodatkiem wybielacza, żeby skóra była jaśniejsza, czy cokolwiek innego. Oczywiście można je kupić, natomiast ja osobiście bym wolał wziąć lepszą markę, oryginalną jakąś, sprawdzoną, która jest dobra dla waszej skóry i zabrać to po prostu z Polski. Kolejna rzecz, okulary przeciwsłoneczne. Tutaj oczywiście też możecie kupić okulary, ale przeważnie to będą bardzo tanie okulary, podróbki. Można oczywiście kupić droższe, oryginalne okulary, ale to znowu ta cena będzie ich dwa razy czasami większa niż w Polsce, bo to przeważnie będzie w turystycznych miejscach, gdzie oni akurat mają dodatkowe opłaty manipulacyjne, jakby to powiedzieć, dla białych. Więc pamiętajcie, okulary przeciwsłoneczne. Jeżeli chodzi o ubrania, słuchajcie, nie ma sensu brać długich ciuchów. Tak naprawdę tutaj zawsze jest ciepło. Nawet jeżeli deszcz pada, to i tak będzie przyjemnie dla was. Osobiście polecam zabrać tylko jedną tak naprawdę jakiś ciuch, bluzę czy cokolwiek innego z długim rękawem, ponieważ jeżeli czasami podróżujecie w samolotach, czy na przykład na promach, tam klimatyzacja jest puszczona na maksa i jest naprawdę bardzo zimno. Dlatego po prostu ja osobiście nawet to ubieram. Ostatnio nawet byłem w kinie, to słuchajcie, nie zabrałem ze sobą bluzy i po prostu zmarzłem po dwugodzinnym seansie. Naprawdę wyszedłem tak, że praktycznie aż mnie trzepało z zimna. Kolejna rzecz, ciuchy. Jeżeli bierzecie już jakieś ciuchy, weźcie sobie przewiewne, fajne, szybko schnące ciuchy. Na przykład krótkie spodenki, które szybko mogą wyschnąć, koszulki, nie jakieś takie po prostu ciężkie, bo to naprawdę nie ma sensu. Lżejsze, szybko schnące, one naprawdę się sprawdzą, bo jeżeli wystawicie to nawet, chcecie to wyprać, przepierzecie to ręcznie w hotelu na szybko, wystawicie to na słońce, to taka szybko schnąca koszulka czy spodenki po godzinie, dwóch już będą totalnie suche i możecie je od razu ubierać. Dosłownie po prostu zrobicie sobie drzemkę, odpoczniecie i ciuchy już są dalej gotowe do użycia. Więc to się naprawdę sprawdza. Buty, no to oczywiście klapki, ale klapki tutaj też możecie kupić bardzo tanie na każdym kroku. Jedną parę butów pełnych, bo one się po prostu przydają, wygodniej się w nich chodzi, przynajmniej ja tak osobiście uważam. No i tak jak mówię, jeżeli potrzebujecie gdzieś tam przejść, przelecieć samolotem, no to głupio trochę to w klapkach wygląda, nie? Ale oczywiście pamiętajcie, to nie mogą być ciężkie buty, bo nie ma takiego sensu, więc tylko i wyłącznie lekkie buty, Adidasy czy coś w tym rodzaju. I teraz słuchajcie, kolejna porada, która tyczy się w zasadzie podróżowania w każde miejsce na świecie i ja uważam, że zawsze to się sprawdza bardzo dobrze. Zróbcie kopię Czyli kserokopię najważniejszych dokumentów, nawet kilka tych kopii, czyli kartę szczepień, paszportu, prawo jazdy, czy innych tak naprawdę dokumentów. Oczywiście oprócz tego trzymajcie elektroniczną kopię w swoim telefonie, na jakimś Gmailu, czy na jakiejś innej platformie, gdzie macie po prostu hasło, żeby zawsze można było mieć do tego dostęp. Dlatego o tym mówię, ponieważ teraz jest sytuacja taka, że na przykład jeżeli byście chcieli gdzieś wypożyczyć skuter, czy na przykład przedostać się z wyspy na wyspę, bardzo często się okazuje, że oni poproszą was o kopię tej karty szczepień, że oni potrzebują to gdzieś tam mieć w swoich systemach i tak dalej, i tak dalej. Więc, czy na przykład kopię paszportu, jeżeli coś by się tam stało. Więc oni, słuchajcie, tej kopii nie załatwiają. Nie mają czegoś takiego, że tam jest pani, która po prostu robi kserokopię tych dokumentów. Nie. Wy musicie iść, znaleźć miejsce, gdzie mogą zrobić kserokopię i dopiero wtedy zapłacić im tam 5 peso, tu 2 peso i oni wam zrobią tą kopię. Więc jeżeli macie te kopie ze sobą, no to zawsze przyspieszycie to po prostu cały ten proces przedostawania się z wyspy na wyspę albo coś innego. Więc zawsze to warto mieć ze sobą, żeby nawet jeżeli byście zgubili oryginalny dokument, żeby mieć tą kopię, żeby ją pokazać. Kolejny temat to urządzenia elektroniczne, wtyczki i tak dalej, i tak dalej. Też bardzo często dostaję o ten temat pytania. Oczywiście na Filipinach jest 220 V, czyli tak samo każde urządzenie, które przywieziecie z Polski, będzie działało. Jeżeli chodzi o wtyczki, to już jest lepiej. Dawniej był w tym większy problem, bo Filipiny miały troszeczkę inną wtyczkę, pomimo tego, że było to same napięcie. Już wam pokażę, jak to wygląda. One były takie bardziej płaskie. Zobaczcie sobie, tutaj jest przykład dokładnie takiej wtyczki. Czyli widzicie, oni mieli tylko takie płaskie, a my mamy takie na bolce. Ta wtyczka akurat jest dobra na dwa rodzaje wtyczek, czyli te płaskie i te tak samo z bolcami. I teraz tak naprawdę już większość resortów, większość restauracji, miejsc, gdzie chcecie się podłączyć, właśnie używa tych tak naprawdę kontaktów, czyli tych dwóch różnych, można powiedzieć, czyli właśnie z kulkami, czyli tymi okrągłymi, albo z tymi płaskimi. Więc jeżeli cokolwiek weźmiecie, bez żadnego problemu to tutaj będzie działało, czy naładujecie laptopa, zrobicie inne rzeczy i tak dalej. Co ja też osobiście, słuchajcie, uważam, że jest musową rzeczą, żeby zawsze spakować do swojego plecaka, a bardzo często w ogóle o tym zapominam, jest, jak to się mówi po polsku? Złodziejka? Czyli po prostu taki rozgałęźniak na ładowanie kilku urządzeń z jednego gniazdka. Dlaczego o tym wspominam? Nie wiem dlaczego, ale Filipińczycy opanowali do perfekcji projektowanie pomieszczeń z jak najmniej minimalną ilością gniazdek. I bardzo często, jeżeli byłem w hotelu czy gdzie indziej, próbowałem się podpiąć do czegoś, okazywało się, że albo jest jedno gniazdko wolne, po tym jak już podpiąłem telewizor, który był tam w pokoju, i na przykład chciałem naładować kilka rzeczy, więc nie miałem jak. Więc taki rozgałęźnik byłby idealnym rozwiązaniem. Ja nie mówię o kupowaniu jakiegoś drugiego rozgałęźnika na te wszystkie różne rodzaje wtyczki, bo tak jak mówię, ta wtyczka wam w zupełności wystarczy.
Ale po prostu, żeby podpiąć dwa albo trzy różnego rodzaju urządzenia, to by było perfekcyjne. Taka po prostu mała kosteczka. I kolejny bardzo, bardzo ważny temat, czyli internet. Internet, już nagrywałem kilka filmików na ten temat, ale jak się zmienił obecnie? No w zasadzie oczywiście internet z roku na rok moim zdaniem jest lepszy. Już nie ma czegoś takiego, jak było to 7 lat temu, że naprawdę trzeba było chodzić z telefonem i szukać zasięgu, albo po prostu ten internet był cały czas przerywany. W tym momencie można go mieć w zasadzie wszędzie. No w miastach jest naprawdę i działa super. Oczywiście to zaraz to też wyjaśnię. Ale od początku. Jeżeli nawet wylądujecie na lotnisku w Manili czy w Cebu, na 100% znajdziecie tam punkt kupna kart SIM. Czyli te takie zwane karty prepaid, czyli że kupujecie kartę, robicie doładowanie. Różnica też taka na Filipinach jest, że tutaj nie trzeba się w ogóle rejestrować, czyli po prostu możecie podejść do stanowiska, kupić nawet 5, 10, 15 tych kart i nikt nie poprosi was o imię, nazwisko, czy też w ogóle jakiś powód tego. Więc spokojnie możecie kupić taką kartę. Ja osobiście polecam firmę Globe. Jest jeszcze Smart, jest jeszcze Dito. To Dito działa lepiej chyba teraz w dużych miastach, ale jeżeli będziecie chcieli podróżować, no to moim zdaniem Globe najlepiej w tym momencie wypada. Więc chyba Globe to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Jeżeli kupicie tą kartę na lotnisku, nie przepłacicie naprawdę, bo to są ceny standardowe i tam też na przykład na lotniskach są osoby, które od razu wam wyjaśnią, jak kupić do tej karty doładowanie, co zrobić, jak to załadować, nawet uruchomią wam internet. I też pamiętajcie, bardzo ważna rzecz. Jeżeli jesteście na Filipinach, wyłączcie roaming. Jeżeli stracicie dane, które są ogromnie, może nawet chyba z 12 zł za jakąś tam małą paczkę danych. Więc jeżeli będziecie mieli dane włączone na Filipinach, to w ciągu dnia naprawdę wydacie pewnie kilkaset złotych na internet. Więc wyłączcie to automatycznie, albo nawet wyciągnijcie kartę SIM i włóżcie tą lokalną, no nie wiem. I ja osobiście zawsze wyciągam moją kartę SIM i wkładam tą lokalnego prowajdera, czyli na przykład w tym wypadku Globe. Oczywiście mam drugi telefon z kartą polską, bo tam ją potrzebuję też do niektórych rzeczy, ale w zasadzie jej nie używam, tylko lokalną kartę. Jeżeli wy jesteście na wakacjach i potrzebujecie tą drugą kartę, kurde, no nie wiem, może drugi zapasowy telefon na wszelki wypadek, ciężko mi powiedzieć, ale pamiętajcie, wyłączcie roaming, żeby nie stracić kasy na bezsensowne dane, które zostaną zużyte w moment. Kolejna rzecz, podróżowanie. Jak pewnie wiecie, Filipiny to jest ponad 7000 wysp. Oczywiście będzie trzeba się poruszać między nimi. Więc pomimo tego, że to jest skomplikowany proces, na Filipinach no nawet nie jest aż tak ciężko. Dlaczego? Ponieważ pomiędzy każdymi wyspami są promy. Jeżeli lecicie też na dużą odległość, możecie się dostać bezpośrednio samolotem. Na przykład jeżeli wylądujecie w Manili i chcecie się dostać na jakąś inną wyspę, Bohol, Dumaguete, czy Palawan, czy cokolwiek innego, możecie lecieć bezpośrednio samolotem tam i to będzie na pewno najszybsze rozwiązanie.
Oprócz tego, jeżeli próbujecie się dostać z lotniska na przykład gdzieś, no to przeważnie znajdziecie taksówkę albo tricykla. Na Filipinach działa Grab, więc możecie bez problemu zamówić tą taksówkę przez aplikację, którą też warto mieć zainstalowaną już wcześniej na telefonie. Ceny zobaczycie od razu na wyświetlaczu, więc tutaj nie ma żadnego oszustwa, przynajmniej z tego co wiem. I to naprawdę całkiem nieźle działa. Oczywiście w mniejszych miejscowościach, czym bardziej <laughs> mniejsze miejscowości, tym ten transport jest inny, czyli trzeba się po prostu przenieść z taksówek na jeepneje albo na przykład na tricycle, czyli najbardziej popularny środek podróżowania tutaj. Oczywiście ceny są zróżnicowane w zależności od lokalizacji i w zależności od dystansu, jaki będziecie chcieli pokonać. Jak szukać mieszkania i gdzie się zatrzymać? Oczywiście Filipiny tak samo mają Airbnb, mają Booking.com, mają Agodę i inne, inne serwisy. I te ceny są w zasadzie takie same, jakie były przed pandemią. Tutaj się akurat za dużo nie zmieniło, ponieważ może dla was się zmieniło, ponieważ peso do złotówki się zawsze zmienia. Natomiast tutaj ceny, z tego co widzę, zostały praktycznie takie same. Hotele, te restauracje, w zasadzie ceny minimalnie podniosły, ale to nie jest aż tak drastyczne jakaś zmiana jak inflacja na przykład 20% czy coś w tym rodzaju. Nie, wszystko jest raczej na tym samym poziomie, tak bym to nazwał. Oczywiście jeżeli szukacie jakiegoś noclegu, tak jak mówię, ja polecam Booking.com, bo tam już ceny są, w zasadzie są już te ceny, które widzicie na Booking, to będą ceny ostateczne. Na Agodzie przeważnie jest tak, że jeszcze oni dodają tam jakieś ekstra podatki, jakieś inne rzeczy, które mnie zawsze irytują, bo nigdy nie wiem, jaka jest cena konkretna, dopóki jak nie zapłacę. Dlatego ja na przykład korzystam z Bookingu. I teraz tak, jeżeli oczywiście szukacie czegoś na dłuższy termin, to osobiście polecam Facebook Market. To jest chyba najbardziej popularna platforma na Filipinach. Oni uwielbiają Facebooka, więc Facebook Market tak samo się dla nich sprawdza i bardzo często tam wrzucają mieszkania. Jeżeli na przykład ja bym leciał w tym momencie na Filipiny na miesiąc, 2 albo 3 czasu i szukał czegoś na stałe, to na pewno nie wynajmowałbym tego online, tylko pierwsze bym wynajął jakiś hotel na booking.com na 2-3 noce i poszukał już lokalnie tego miejsca, gdzie będę chciał wynająć na dłuższy okres. Dlaczego? Bo te miejsca oczywiście całkowicie inaczej wyglądają na zdjęciach, chodzi też o ich lokalizację albo tego, czego nie widać. Na przykład jeżeli szukacie mieszkania, działki bardzo często są bardzo małe i na przykład wy widzicie fajny kawałek ogrodu, ale okazuje się, że to jest tylko i wyłącznie ten kawałek ogrodu, a z drugiej strony domu jest w zasadzie mur dwumetrowy i kurczaki po drugiej stronie. Oczywiście tego na zdjęciach nie zobaczycie, więc jeżeli szukacie czegoś na długi termin, zdecydowanie rekomenduję to robić po prostu już lokalnie tutaj, na spokojnie i wtedy wiecie, że na przykład nie zapłaciliście za miesiąc czasu w miejscu, gdzie na przykład wam się nie będzie podobało. Bo pamiętajcie, Filipiny to nie Polska i tutaj no, działają troszeczkę inne reguły.
No i teraz ostatni już temat, słuchajcie, czyli jak Filipiny zmieniły się po pandemii. Bardzo często dostaję to pytanie. No to oczywiście oprócz tej wizy, że trzeba mieć szczepienia pełne, o czym już wspomniałem, o tym, że czasami podróżowanie w tym momencie może wydawać się bardziej skomplikowane, no bo trzeba mieć tą kartę szczepień i na przykład te promy nie pływają jeszcze regularnie, tak jak pływały wcześniej, pomiędzy niektórymi połączeniami, no to w zasadzie nic się nie zmieniło. Oczywiście były te różnego rodzaju levele, że na przykład Manila jest na level 2, my jesteśmy na level 1 i tak dalej, i tak dalej, ale w tym momencie to już, słuchajcie, to już chyba w zasadzie tylko i wyłącznie zostało na papierze napisane, bo każde miasto robi to, co chce, nikt już za bardzo niczego nie sprawdza. Oczywiście dalej jest wymóg noszenia masek w miejscach publicznych i ludzie się do tego stosują, tak jak na przykład w centrach handlowych czy w innych instytucjach rządowych. Trzeba tą maskę mieć cały czas na sobie. Ale ludzie na przykład, jeżeli ktoś by ją ściągnął, raczej nie zwracają na to uwagi. Po prostu już wszyscy mają tego tak samo dość, tutaj na Filipinach, tak samo jak i w Polsce pewnie. Także to się nic nie zmieniło. Czy ceny wzrosły? Oczywiście ceny wzrosły za produkty w zasadzie wszystkie minimalnie. Aż jestem w szoku, że naprawdę nie było aż tak znaczącej podwyżki. Natomiast to, co bardzo wzrosło, no to oczywiście benzyna, ale tak jak wszędzie na świecie. I ja już wspominałem o tym kilkukrotnie, ta benzyna naprawdę to jest droga. Znaczy droga. Jeżeli i tak jeździcie skuterem, no to to spalanie jest 2 litry na 100 km, 3 litry może na 100 km, nie wiem, nawet chyba mniej, więc tutaj tak naprawdę nie trzeba się tym aż tak bardzo przejmować. No oczywiście, jeżeli my mamy samochód, no to troszeczkę drożej to wychodzi, no ale co zrobić? I tak w sumie nie jeździmy bardzo dużo. I tak, słuchajcie, turyści wrócili na Filipiny. Jest już, widzę coraz więcej obcokrajowców, którzy na przykład spotykam w supermarketach czy w jakichś innych miejscach, gdzie oni po prostu standardowo przylecieli. To nie są obcokrajowcy, którzy mieszkali tutaj i zostali zatrzymani przez pandemię i dopiero teraz wrócili. Nie, to są obcokrajowcy, którzy po prostu przylecieli sobie na wakacje na miesiąc, 2 czy 3 i chcą sobie odpocząć. Bardzo dużo zresztą Australijczyków, bardzo dużo Amerykanów, widziałem kilku Niemców, Polaków w sumie jeszcze nie spotkałem, ale tak jak mówię, bardzo mało mam czasu, żeby takie powiedzmy towarzyskie imprezy <laughs> organizować albo gdzieś wychodzić, ale widać, że to się dzieje. Na przykład wyspa Siquijor odżyła. Pierwszy raz widzę, że na przykład, słuchajcie, w piątek jest, jeżeli chcecie iść do portu i kupić bilet, to jest 3 godziny stania w kolejce. To jest po prostu masakra. Dlatego ja wam od razu odradzam podróżowanie na turystyczne wyspy w piątek i wracanie w niedzielę do jakiegoś dużego miasta, bo to naprawdę się robi problematyczne. Oczywiście też są niektóre linie, które pozwalają wam wykupić bilet wcześniej. Ja bym oczywiście z tego zawsze korzystał, ale tak jak mówię, no na przykład Siquijor jest po prostu pełne, ale tylko weekendowo. W tygodniu akurat nikt za bardzo tam nie jeździ, no bo tak naprawdę teraz ogólnie podróżują sami Filipińczycy, czyli oni w piątek po robocie, czy w piątek sobie biorą wolne I płyną na Siquijor, wracają w niedzielę po południu, tam się bawią przez 2 dni, wydają pieniądze. Więc restauracje, bary i noclegi są zajęte, ale tylko i wyłącznie przez weekend, w tygodniu tak naprawdę no nic się nie dzieje dalej. Ale oczywiście jak to coraz bardziej ta turystyka się otworzy, coraz więcej turystów zacznie przyjeżdżać, pewnie to się zmieni. I to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za zostanie do końca tego filmiku. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania jeszcze dodatkowe odnośnie tego podróżowania i teraz tej zmiany na Filipinach, zostawcie je w komentarzach, bardzo chętnie na nie odpiszę. Pewnie jeszcze dzisiaj, jutro czy pojutrze, ale na pewno na nie odpiszę. Dziękuję za Wasze wsparcie na Patronite, dziękuję za wirtualną kawę, dziękuję za te wszystkie małe datki, które robicie przez YouTube'a. Naprawdę doceniam to bardzo. Zapraszam do komentowania, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie z Filipin. Pa!